Scenariusz pana Andrzeja był zawsze wielkim wyzwaniem dla producenta, <laughs> ponieważ z reguły nigdy nie było takiej sytuacji, ja nie przeżyłem, żeby był jakiś scenariusz i pan Andrzej realizuje ten scenariusz. To była zawsze bardzo skomplikowana maszyneria, żeby doszło do ostatecznej wersji. Zmieniali się scenarzyści, zmieniały się bardzo twórcy tych scenariuszy. Pan Andrzej był dosyć osobą wybredną, jeżeli chodzi o scenariusz, i nie mógł znaleźć tego właściwej osoby, bo ci wspaniali jego scenarzyści po prostu nie żyli już, prawda? I nie było Stawińskiego.
A to wymieńmy te nazwiska przy tym filmie, bo to było kilku rzeczywiście scenarzystów o dużych nazwiskach.
Tak, ale kiedyś to był Stawiński, czy Ściborywski, czy to były taki wcześniej.
Wcześniej, tak, ale tak.
Potem Andrzej stracił z nimi kontakt, oni też odeszli.
Mhm.
I właściwie nie znalazł już swojego scenarzysty, takiego, do którego miał zaufanie. Więc zawsze to była taka próba dawania tekstów dwóm scenarzystom, pięciu scenarzystom. Tak powstał Katyń, tak powstał Wałęsa i tak dalej, i tak dalej. Wałęsa jeszcze to było prostsze, bo to było z Januszem Głowackim, gdzie no ale też była to jakaś tam walka. A tu Strzemiński, który zawsze na początku miał być właśnie może o Kobro i Strzemińskim i tak dalej, i tak dalej. Tu jest, ja już tych nazwisk, to znaczy wiem, że tam był na końcu Andrzej Mularczyk, bo bez niego nie mogło to się obyć. Tylko pan Andrzej uważał, że pan Andrzej Mularczyk, wybitny naprawdę scenarzysta, pisze zaobyczajowo. Więc zawsze brał bazę od pana Andrzeja Mularczyka, a potem ją całkowicie przerabiał po swojemu. No ale wszyscy mu wybaczali to oczywiście.